Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was w kolejnym odcinku z Adopt Me.
Mm. Dzisiaj otwieramy gifty.
Tak. Znaczy ja otwieram.
No jak ja też.
A.
Ja otwieram dwa duże.
Tak. A ja... Pi-
Co? A dobra, nie, bo ja jeszcze ich nie kupiłem.
tak.
To dzisiaj tylko ty otwieraj. A mój...
Okej.
O, wiem! Mój wilk będzie tańczył. Nie umie tańczyć. A nie, to to...
Moja panda nic nie umie.
To będzie robił bounce. Dobra.
<laughs> Dobrze. Najgorszy gift. A, się pokażę wam. To mi wyleciało, kiedy przypadkiem otworzyłem.
Bo to jest bardzo fajne.
Man. Chciałbym mi dosyć kilka razy skoczyć w tej grze. Żebym doskoczył do planety Słońce.
Dobra, już wiem. No i zobaczymy, co dostaniesz kolejny. O, znowu ta poduszka. Ja już mam ich, ja już mam ich dużo.
Najgorzej. Ja też mam. Dobrze.
Uwaga. O, to ja już mam.
<laughs> Jak ja to wynosiłem?
To mam drugie. I, znaczy mam takie jedno tylko, to masz drugie już.
No, bo mi dałeś.
Naprawdę?
Idź tam, no. No. Panda sobie poszła. Jak ona szybko idzie. Ona mi to akurat przyniosła.
Kolejne?
O!
O.
Najgorzej! Nożyczki mi się zaplątały w kabel. Okej. Nożyczki mi się zaplątały w kabel. O, już nie zaplątały się. Co w ogóle to robi?
Co?
No co to robi w karabinie?
No, smyczek.
A to jest smyczek. Okej. Pierwsze coś fajnego.
Ja będę tańczył moim ulubionym tańcem. Co to jest? Ja tego nie mam, ja tego nie mam.
Mm, mm, mm. Tak, nowa zabawka, której też nie mam. Tak, tak.
Uuu, to już masz.
Robimy na to giveawaya.
Nie.
Niepotrzebne. Albo dam to jakiemuś, na, jakiemuś randomowi.
Albo nubowi.
No.
Kolejne to. Ale wiesz, że na tamto tą rakietę miałeś dwa procent.
Wiem.
I to jest najgorsze.
A ty to trafiłeś z lepszego boksa ode mnie.
Jakbyś...
No znowu!
A ja, jakbyś miał dużego gifta, to po prostu byś już miał to.
Mhm.
Tego kartona. Bo jest teraz nowy pojazd karton taki.
No. Ja ci dałem to, bo to jest moje sesja.
O, dziękuję. O.
No co?
Kolejna poduszka.
No, jakby to tak szybko leci.
Ja muszę jakieś sto jest tych giftów.
Kola.
Ty masz taką?
Tak.
Ja też.
O mój Wolfie chce jeść. To mu dam kanapkę.
Poduszka.
No. Jakbyście nie wiedzieli, to jest nowy update taki, że pety bardziej się angażują niż wtedy.
Tak.
Nic nie robili.
Y, Okej.
No. Kolejna kola? Naprawdę?
Tak. A gdzie jest tam tak?
No. Co dalej? Kolejna kola? A nie, to jest to.
Nie, dałem ci kole tam.
O, dziękuję.
Bo niepotrzebna. Tak, no i teraz coś fajnego.
To już masz. <laughs>
To spadł. Co się z tym dzieje? A dobra, nic, nic.
Ostatnie trzy gifty. Uwaga, uwaga. Kolejne to. Ja pierdzielę. Oh, znowu ci się trochę... Dobra. Drugi gift. O, dziękuję, ale to jest dla księży.
Dostałeś to. Ty to też dosta- ty to też masz.
No ja to mam już, ja to...
No.
O nie, mój wolf śpi w ogóle.
No. A gdzie jest moja pan? Nie wnikam.
Ja będę to miała ciągle tak. A to jest dla księżniczek w ogóle. Czy to, czy to było ostatnie?
Tak.
I nic nie dropnęło, naprawdę.
Tak, nowego.
Dobra, ja jeszcze otworzę jednego gifta dużego.
Ja nie chcę nowego, tak.
To ho, jeszcze do giftów. Nie rób cięcia.
Albo czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Zmień się w małego bobaska.
Czemu?
Bo mam...
Nie, ja nie chcę z tobą jeździć.
Ale mam mały sposób.
Co? Jaki?
Tutaj wejdzie moja panda.
No.
Jak ją zmieszczę.
A mój ból?
Twój wół będzie na moich łękach.
Czekaj, zaczekaj.
I ty, a ty będziesz na mojej szyi.
Muszę go poszukać. Dobra, mam go.
A, a jeszcze jedno. Jakie pięt. Dobra, możemy jechać. Jozinka.
Idziemy.
A ty się mnie trzymasz za głowę?
Tak.
A u mnie ty stoisz po prostu.
Ej, ja stałem ciągle. Ja się przyjrzę ci w ty.
A u mnie ty stałeś.
Czekaj. O.
Ja nie umiem ciebie prowadzić jakby coś.
Czekaj.
Każdy to jest widzi.
Czekaj, sobie wyciągnę. O, ziemniaczka. Ty masz ziemniaczka?
Nie, nie mam.
I popatrzcie, jaki on jest superowy.
No właśnie wiem.
Ziemniak. Po, chodź tutaj do mnie. Popatrzcie, i teraz gdzie jest mój ból?
Na moich jękach.
Zostaw go.
O, teraz popatrz.
Ona myśli, że to był Mul Wolf.
Chodź tu, Wolf. I popatrzcie teraz. Tyk. I popatrzcie, on sobie gryzie ziemniaka.
Przepraszam. Dobra, otwieraj.
Ej, halo, oddaj tego ziemniaka. O.
Otwieraj.
A, dobra.
O, ten. Tak on właśnie wygląda.
On jest tak super. O... Co? Kurde, muszę skoczyć po domu, do domu, żeby wypłacić hajs. Ile mam minut?
Sześć.
No, to
Jeszcze otworzę kilka małych boksów, nie będzie Stas.
lecimy. Tak? Dobrze.
Stać mnie na dwa.
Okej.
Prawie na trzy. Okej, otwieram te bez twoich osób.
Okej, ja to...
Poduszka.
Ja. I teraz takie... I takie teraz takie box y, car.
Tak.
<laughs> Czyli to. To legendarne. Dostałeś?
Hamburger.
O, ale on jest super. Ja też go chcę. Kurde, to może jakieś fajne rzeczy. Dobra.
Ej, ja mam wszystkie rzeczy z uncommon. I wszystkie rzeczy z common.
Dobra, ja zmieniam zdanie. Wiesz, co robię?
Co?
Otwieram za mój cały hajs te małe gifty.
Najmniejsze?
Tak.
Nie. Nie wiem, czy z tego będzie potrzebny osta-, osobny odcinek.
Jak to?
Jakiś typek z trade'a. No tak, no sorry mi, no, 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 no sorry też. Sufsia. Zaraz do go opłaca się sufsa.
Nie.
I mały box. Marki.
Ej, zaczekaj, no to daj jakiś samochód.
I big gift.
A jakie masz samochody?
Hmm.
Ale ciufcia jest dobra. Ej, dobra, proszę cię.
Mhm.
Pa- zapamiętaj nick, jaki to jest nick?
Y. S, H, S, J.
Ale no po prostu zapamiętaj go, okej?
No.
Okej, ja już się do ciebie tepam. Ja dam banana kara za ciufcie. Ja ci dam go i ty się wytradujesz, dobra? Albo po prostu ja się wytraduję.
A ciekawe, czekaj.
Gdzie on jest, ten gościu? O, widzę go.
No ma, no ma takie dziwne resy.
To weź się z... Decline trade.
Czekaj. E,
Decline, no. Proszę.
e, ja się sprawdzę, czy on się do tego zgodzi, bo to jest najgorsza oferta, którą bym mógł dać.
A jaka?
Yy, dwa masa ma, ma, on się zgadza.
Co?
Ze dwa samochody.
Ale to się nie opłaca przecież. Przecież to jest Ice Queen Slate.
Ale ja... Ja bym chciał.
No ale ja chcę ciufcie, no. Halo.
On się zgodzi? Zgodził się.
Jest ciufcie.
To dam ci ją na...
Ale ej.
Co?
Bo ty będziesz teraz miał ciufcie, tak?
No.
No to dam ci banana.
Mogę ci ją dać. Jak będę ją potrzebował, to mogę ci ją dać.
E, ktoś mi dał za darmo krzesełko jakieś te.
A te... Pa. Panato.
Wow. Zielona śmitka. Śmitka. Czekaj, dam ci co jeszcze. To jeszcze. To jeszcze. Mm, ci jeszcze coś jest.
Na, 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 na.
Mm.
Na, na, na. Już dziesięć minut.
I popatrz, takie coś, które już rzadkie, bo nie ma tego już. Widzisz piłkę. Yy, no. No, usunąłeś to.
Nie usunąłem. Ja idę na razie.
Jak to nie? No ale usunąłeś ciuchcie.
Bo nawet jej nie dałem.
Naprawdę?
Tak?
A.
<laughs> Ale wiesz, ja mam dużo tych piłek?
Naprawdę?
Tak. Ale na telefonie.
O kurde. A to masz?
Nie i bym nie chciał. Ale to i tak się da kupić.
A.
<laughs>
A tego... Ej, ja ci dałem coś fajnego.
Co to było?
No.
Ale proszę mi powiedzieć, co to było.
Zobaczcie. Popatrz. To jest Halloween update.
Nie lubię. Nie wiem.
No.
Ja nie oddam tej substacji.
To coś... No ale ja chcę ją mieć. Ja chciałem się wytradować. Ale jakiś gość się nie zgodził wtedy.
Ale jak, jak będziesz chciał się ją tradować,
Ale czym?
no tą subsą.
Ja ją chcę po prostu mieć.
Ale ja ją sobie tradowałem.
No ale właśnie ja chciałem. Bo ja ci powiedziałem, że ja chcę, a ty się wytradowałeś.
No bo ja też chciałem.
No trudno.
<laughs> Niestety.
No ale ja miałem ją. A powiedziałeś coś, że mi ją dasz.
No tak, ale no jak się typek zgodziła do mnie, to była do mnie.
E, co się stało?
Co?
Czekaj. Um, zatrzymaj się na chwilę.
Co? Okej.
Bo jakoś dziwnie... E, okej.
Co?
Ja jakby jak siedzę w wagonie, to stoję albo dziwnie kucam.
A.
A ty chcesz... A bo ty chcesz dalej. Ty chcesz...
No. Czekaj, czekaj.
Pajuję. Sus. <laughs> A mój tak tam śpi.
No proszę, wytraduję się.
Nie, niestety.
Wiem, co ci dam.
Co? Powiedz mi, jaki ty będę trade.
Dobra. Tylko pójdź do giftów.
Dobra, tak będę szybciej.
Zobaczymy, kto będzie pierwszy, dobra?
Ty pewnie. Bo sobie weźmiesz takiego speta albo na...
Nie, ja teraz ciągle chodzę.
A ty będziesz pierwszy.
Dobra, prawie jestem już. Dobra, jestem tutaj.
Ale ja będę sobie jeździć.
Ciufcie weź. Dobra.
Podjąłem sam wszystkich.
Dam ci... No jakie chcesz gifty? Wydam swój cały...
Za żadne gifty.
Ale cały hajs wydam.
Za żadne gifty.
Żadne gifty? No to co mam ci kupić jakby?
Nic.
Mam tysiąc dwieście pięćdziesiąt osiem.
Kup mi robuxy.
Nie.
<laughs> No i?
Ja bym ci dał nawet Robux.
Kup mi dwa miliony robuxów.
To na pewno.
Albo daj mi kajton.
No a przecież go nie mam nawet.
No jakbyś mi dał, to bym się zgodził.
Nie, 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 nie. Proszę, daj mi ciufcie.
A czemu to jest w moim kominie?
Co komu?
No zobacz.
Ej, ale ile mamy minut?
trzynaście, pięć, czternaście.
Da, to zaczekaj, wysiadaj.
Mam wysiąść?
No.
Albo ty sobie pojedziesz.
Nie, nie, nie. Ja, ja pojadę.
Albo nie możesz.
Oho. I teraz co?
Jakie tutaj są negocjacje? Gdzie ty jesteś? A poszedł do giftów. Po co poszedł do giftów?
Jesteś.
Ty, tam gdzie byłem. Po co przyniosłeś? No.
Jest!
<laughs>
Popatrz! Ultra rare! Kolejna zabawka!
No wiem. <laughs>
Czemu ma... A, bo jestem, dobra, nieważne.
Kolos.
Kolosa, kolosa.
Koloso.
Czekaj.
Niedługo musimy kończyć.
Czekaj, czekaj.
czterdzieści... Mamy dziesięć sekund jakoś.
To kończ.
Do widzenia, zaraz będzie nowy film. Papa, elo, mordy.